Nowy.
Elo, elo, elo widzowie, elo, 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 elo widzowie.
Elo widzowie, dzisiaj go zakopujemy, lajkujcie. Elo.
Zakopujemy. Na twarz.
Dobrze. Ej, fajnie zjeść. Chciałem tylko
Ja wam pomogę.
Ręce?
Nie, ręce niech będą, prawda?
Na ręce też.
Proszę mi na plecy.
Ja To same szyję się zakopujemy.
Twarz. Tutaj. O kurde.
Jest linia zrobiona. Nie, ja się boję. <laughs> A ja stopę. Mogę więcej.
Ej.
Co?
Ej, a pójdziesz po mój telefon i zrobisz mi zdjęcie?
Jak będę zakopany.
No.
I mojemu staremu się pokażę, jaki jesteś zakopany.
Ja się zgodziłam się.
Widzowie, po pierwsze on to się do tego zgodził.
Tak. O, jak mi dobrze zimno tak. Wiecie, jak mi dobrze tak zimno.
A później będzie cały w piachu i matka będzie się
Nie, nie będzie się.
Czemu?
Nie wiem. Ja prawie już jestem cały zakopany.
Po 3 minutach.
Tak.
A to jest twoja głowa. Bo ja ją zakopałam.
Ja już powoli się nie mogę ruszać.
Nie ruszaj się. Ale ja się cykam. Jak to będzie wyglądać. Może tu zostaniesz na stałe w tej dziurze.
Ho!
Tak cię zakopiemy.
Ale tak mi dobrze, tak,
Coś kropnęło.
tak mi dobrze, że to zimno.
Ej, ja całe boki zakopuję.
A więc szkoda, że ty nie chciałeś być zakopany.
Nie mogę na następnym odcinku.
Ej, mi rękę odkopałeś w ogóle.
Gdzie?
Nie może być ani twojej koszulki na wierzchu.
Po co ja się po to zgodziłem? Tak, tak dobrze zimno jest. Mogłem tu przyjść, jak było 32 stopnie. Pamiętasz? I tutaj tak być zakopany, tak zimno mi było.
A kiedy idziesz?
Ja dzisiaj?
No?
Do domu? Nie wiem.
No, kiedy?
A co?
No bo ja się boję deszczu. Taka bolą.
Nie bój się, ty jesteś ze cukru.
Nie co? To białe? Twoja koszula tam była? Nie może widać twojego kawałku, nie może widzieć.
Ratunku!
Ty możesz się ruszyć?
Mogę. 50 piasku sobie pewnie. Albo 5, albo 50 milionów.
Chwila, co mokry będzie trzeba teraz?
To było znaczy?
Co?
To było i to twoja koszula.
Gdzie to jest jeszcze jest? Już cały? Chwila, to jest. Dobra.
Boj.
Nie! Nie, bo tu widać ci twoją koszulę. Zostań tak?
Kasper, przynieś mój telefon!
A do której mama cię pozwoliła?
Ej, ej, Tymon! Zobacz, jakie mam kitki.
Bo ja muszę zaraz.
Zobacz, jakie mam kitki.
Ja jestem cały zakopany.
Jaki był?
1,
2, 1, 4,
4, 2, 5, 3, 3.
2, 5, 3, 3.
Nie? To pokaż mi twarz mi. Na twarz mi od razu widzę twoją. Chwila. Daj tak do góry. No, wyłączył się. Włącz go. O, odpaliło się. Zdjęcie.
Stań. Ja mam aparat.
Ale Zakopany jesteś.
Pierwszy i drugi, wiesz.
Jestem zakopany.
Pokaż. I ten.
Już koniec.
Nie, to. To, no.
Jeszcze żeby nie było.
I tam obok i zadzwoń do mojej mamy.
Chwila, zrobię zdjęcie i wyślę.
Nie, zadzwoń.
Chwila, chcę pokazać.
Coś ci przyszło.
O, elo, elo.
No przestań! Ty, chodź duszy.
I
Co się robisz? I to pilnuj ciuchów. Bo on zawsze mi tak robi ten jak ci zimno, to się robi się i
nie, jak ci się nudzi. No i tam obok WhatsApp i zadzwoń na kamerkę.
Jej.
Dobra.
Tylko nie pokazuj siebie!
Nie ma problemu.
Poka.
A jest na WhatsAppie nazwana twoja mama?
Mama.
Jest nazwana, tak?
No.
Ej, nasza mama też się
Mama.
A tata jest nazwany tata. Zresztą widać, bo powiem
Podejdźcie.
Mama! Pa na mnie! Co?
Nie wyczyścicie.
To czyścisz.
Buźki prosto.
Nie chcę na razie.
Chcę zapytać, co jest.
A co jest? Nie, przyjdę potem. Na razie nie mogę wyjść.
To podłączyć ci?
To.
Elo.
Ej, weź, ej, weź była.
Nie mogę!
No kurde.
To weź się rozłóż.
Nie mogę!
Pokaż.
A ty pomachaj ręką.
Mogę tak jedynie.
Ej,
Kacper! Chowaj telefon!
Schowałem! I teraz odkopujemy!
Nie!
Aha. Teraz mnie!
Widzowie, wyszedł.
Nie!
Narka!
Ej, Dominika!
A to jeszcze narka.
Dominika trzeba, o!
Narka!
Dominika to trzeba ostro!
Nie!
Tak!
Tak?
Dominika!
Trzeba.
Da, tutaj ręce. Dwie. Zakopujemy ci też ręce. Jak mi wszystko to samo, co mi było. Połóż sobie głowę na spokojnie.
Tak.
Trzy.
Właśnie chyba tego nie chciałam.
Dobra, może nie będziemy tego robić.
Już będziecie.
Nara!
Poczekajcie!
Nara!
Nie! Nara! Byka, Natalia!
Dominika mi...
Nie! Nowa!
Nie!
Jeszcze Dominika!
Nara!
Powiedziałam!
Od nowa!
Narka.